Mamy wskazać, który z podanych logarytmów jest liczbą z tego oto przedziału otwartego od jedynki do dwójki, czyli który z tych logarytmów jest większy od jedynki, ale mniejszy od dwójki. Ponieważ wygląda na to, że musimy przyjrzeć się tym kolejnym logarytmom, więc wydaje się sensowne zacząć od końca, od drugiej strony. Mamy tutaj logarytm 5 pierwiastków z 5 przy podstawie 5, czyli pytamy, do której potęgi podnosimy piątkę, aby uzyskać 5 pierwiastków z piątki. No to zamieńmy to 5 pierwiastków z piątki na odpowiednią potęgę. To daje 5 do pierwszej, pomnożone przez 5 do potęgi o wykładniku 1 druga. Pierwiastek daje potęgę o wykładniku ułamkowym, w mianowniku jest stopień pierwiastka. Teraz, gdy mnożymy potęgi o tych samych podstawach, po prostu dodajemy wykładniki 1 i 1 druga, czyli inaczej 1,5, więc ten logarytm możemy zapisać w następujący sposób. Przepisujemy podstawę, a logarytmujemy 5 do potęgi 1,5. No i teraz albo przerzucamy to 1,5 przed logarytm, zgodnie z tym znanym wzorem, albo po prostu pytamy, do której potęgi podnosimy piątkę, aby uzyskać piątkę podniesioną do potęgi 1,5. No oczywiście w wyniku jest właśnie wykładnik 1,5. A to jest liczba z przedziału od 1 do 2, także od razu trafiliśmy w odpowiedni wynik. Na maturze oczywiście przechodzimy do zadania czwartego, a teraz sprawdźmy, co jest nie tak w pozostałych przypadkach. W punkcie A mamy logarytm dziesiętny. Skoro nie widać podstawy, to tam jest ukryta dziesiątka i to jest logarytm 1 dziesiątej. Zatem pytamy, do której potęgi podnieść dziesiątkę, aby uzyskać 1 dziesiątą. Oczywiście do potęgi o wykładniku minus 1. Mamy tutaj 10 do minus pierwszej równe 1 dziesiątej, czyli wartość tego logarytmu jest równa minus 1, a to oczywiście jest liczba spoza tego przedziału. To teraz sprawdźmy, co jest nie tak w punkcie B. Mamy tutaj w podstawie pierwiastek z dwójki, a logarytmujemy 4 dzielone przez pierwiastek z dwójki. Warto wyobrazić sobie czwórkę jako 2 razy 2, ale drugą dwójkę warto wyobrazić sobie dalej jako pierwiastek z dwójki razy pierwiastek z dwójki, co po podzieleniu przez pierwiastek z dwójki i po skróceniu daje nam dwa pierwiastki z dwójki.
Czyli chodzi o taki logarytm. No i teraz tu mamy pewną podpowiedź. Dwójka, ta druga dwójka z czwórki to jest pierwiastek z dwójki razy pierwiastek z dwójki. To teraz tę dwójkę zapiszmy właśnie w postaci iloczynu dwóch pierwiastków. To pomoże. Zatem mamy pierwiastek z dwójki razy pierwiastek z dwójki, to jest ta dwójka i jeszcze razy trzeci pierwiastek z dwójki. Czyli mamy tutaj w podstawie pierwiastek z dwójki, a logarytmujemy nic innego jak pierwiastek z dwójki do potęgi trzeciej. Podobnie jak tutaj. Pytamy, do której potęgi podnosimy pierwiastek z dwójki, aby otrzymać pierwiastek z dwójki podniesiony do potęgi trzeciej. Wynik to 3, no i oczywiście ta liczba jest za duża. Pozostał jeszcze jeden logarytm z punktu C, bardzo prosty. W podstawie mamy 3 czwarte, a liczba 9 szesnastych to przecież jest 3 czwarte podniesione do kwadratu, więc w podobnym stylu to już trzeci raz otrzymujemy wynik, który jest tym tutaj wykładnikiem równym 2. Prawie się załapała ta liczba, bo to jest prawy koniec przedziału, ale to jest przedział otwarty, więc dwójka do niego nie należy.